Ulica Grota-Roweckiego to ulica, która głównie służy ruchowi samochodowemu. Jest on na tyle wzmożony, że dzisiaj trudno czasami jest przejść płynnie przez ulicę, szczególnie osobom starszym. Chcemy, żeby w najbliższym czasie to miejsce stało się miejscem przyjaznym zarówno dla osób pieszych, rowerzystów, dla transportu zbiorowego, który jest tak popularny wśród mieszkańców miasta Tychy.
Trwają prace przy przebudowie wiaduktu Grota-Roweckiego, ale to nie wszystkie prace, które planujemy zrobić w tym rejonie. Przede wszystkim zamierzamy przebudować tą ulicę w taki sposób, aby ona stała się bardziej przyjazna. Planujemy to osiągnąć przez uspokojenie ruchu na tej ulicy, czyli budowę dwóch rond w rejonie skrzyżowania z ulicą Dąbrowskiego oraz Cyganerii. Chcemy wybudować ścieżkę dwukierunkową, wygodną, komfortową dla rowerzystów oraz planujemy dużo, dużo nasadzeń zielonych. Pojawi się także miejsce na letnie ogródki.
Miasta to przede wszystkim jego mieszkańcy. Żeby było dla ludzi, potrzebuje bezpiecznych, przyjaznych oraz atrakcyjnych przestrzeni publicznych. Ulica Grota-Roweckiego zawsze pełniła funkcję typowej handlowej ulicy. Można powiedzieć centrum tej części miasta. Zmienimy ją, aby ponownie była dla mieszkańców. Atrakcyjne przestrzenie publiczne są żywe, pełne ludzi. Możemy się tutaj spotkać, porozmawiać, skorzystać z lokalnych usług. Aktualnie ulica Grota-Roweckiego zaczyna być zdominowana przez samochody. Odwrócimy ten trend.
Za chwilę rozpoczynamy projektowanie po to, aby za kilka lat ulica Grota-Roweckiego stała się miejscem przyjaznym dla wszystkich mieszkańców.